Brzmienia się podobają dużo bardziej. Sami widzicie, skrzypce elektryczne mogą, potrafią zabrzmieć bardziej jak gitara elektryczna niż skrzypce akustyczne. I teraz chciałbym wam pokazać, bo te brzmienia nie są tylko po to, żeby sobie grać w domu, albo tak jak... Ale już spokój, spokój, bo pan Bogusław tam już na pewno nie może mówić. Zróbcie to dla niego, bo nie będzie w stanie zapowiedzieć dzisiejszego koncertu wieczornego w Jazz Clubie pod Filarami. Te brzmienia nie są tylko po to, żeby wam je prezentować, ale głównie po to, żeby tworzyć nowoczesną muzykę. Je wykorzystuje się do tego, żeby wprowadzać nową jakość, żeby pokazywać, jak ze skrzypiec można wydobywać zupełnie nowoczesne dźwięki. I teraz pokażę wam, jak w praktyce można wykorzystać takie brzmienia do tworzenia nowoczesnej muzyki. Osobą, która jako pierwsza zaczęła korzystać ze skrzypiec elektrycznych, był również muzyk francuskiego pochodzenia Jean-Luc Ponty. Jean-Luc Ponty to po Stefanie Grappelli drugi wielki muzyk pochodzący z Francji. On jako pierwszy kupił sobie podobne do tych skrzypce elektryczne i zaczął wykorzystywać ich nowoczesne brzmienia do tworzenia muzyki jazzowej. Posłuchajcie, będzie to kompozycja zatytułowana Crush i zagrana na skrzypcach elektrycznych elektryczne brzmienie. Posłuchajcie.
Bardzo, bardzo, bardzo wam dziękuję. Na koniec, zanim zagram ostatnią kompozycję, którą przygotowałem razem z gościem specjalnie zaproszonym na tę audycję, chciałbym wam powiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy. Tak jak wspominał pan Bogusław Dziekański, ja kiedyś siedziałem na waszych miejscach, zainteresowałem się muzyką jazzową i dzisiaj mam przyjemność prowadzić zajęcia mojej Akademii Jazzu, stanąć po tej stronie, a muzycy, którzy wtedy uczyli mnie jazzu, dzisiaj nagrywają ze mną płyty, ja nagrywam z nimi, występujemy razem na jednej scenie. Jest to spełnienie pewnego rodzaju moich muzycznych marzeń.
I chciałbym, żeby każdy z Was teraz, kiedy jesteście w tym wieku, miał możliwość właśnie dokonywania pewnego rodzaju wyborów, czyli spróbowania oswojenia się z muzyką jazzową, która wcale nie jest taka ciężka, jaka się wydawała pewnie wcześniej Wam. I może być nawet bliższa tym rzeczom, których słuchacie na co dzień w radio, bo takie klimaty, które teraz zagrałem, to są już bardzo bliskie muzyki, muzyce popowej. A na koncertach, choćby w Jazz Clubie pod Filarami czy w teatrze, zobaczycie, jaka energia płynie ze sceny, kiedy muzycy tworzą wspólnie muzykę jazzową i improwizują. Jest to niepowtarzalna energia i życzę Wam tego, żebyście mogli kiedyś z rodzicami na przykład przyjść na koncert jazzowy i posłuchać, jak to brzmi na żywo. Mam nadzieję, że każdy z Was znajdzie w swoim życiu pasję, którą się zarazi, którą będzie rozwijał i kiedyś ktoś z Was stanie na przykład przed grupą lekarzy i będzie w stanie powiedzieć o tym, jakiego odkrycia dokonał, albo będzie w stanie zaprojektować świetne auto, które będzie budziło wielki podziw, jak będzie przejeżdżało przez miasto, a ktoś z Was będzie świetnym mechanikiem. Cokolwiek by to nie było, warto rozwijać swoje pasje, warto wrzucać w to maksymalną ilość energii, ćwiczyć na instrumencie, cokolwiek by to nie było, rozwijać pasje plastyczne, a nawet ćwiczyć po prostu na przykład jakieś swoje pasje kulinarne i być kiedyś świetnym kucharzem. Cokolwiek by to nie było, wkładajcie w to maksymalną ilość siły. Ja tak robię, jak na razie to wszystko kończy się takimi drobnymi sukcesami, z których jestem bardzo szczęśliwy. A największym moim sukcesem jest to, że dzisiaj mogłem dla Was zagrać i że słuchaliście. Mam nadzieję, że ktoś z Was polubi przez to muzykę jazzową. Zapraszam Was na kolejne zajęcia z cyklu Małej Akademii Jazzu.